Cześć siemanko, z tej strony TenZmienny. A tutaj jak widać załadowałem sobie no, taką mniejszą ilość endeków. E, cóż, zobaczymy jak tam dropi w ogóle ten kostium Drakuli z tych pudełek. E, ciekawi mnie to, czy w ogóle na przykład z takich dziesięciu pudełek uda mi się wydropić. I no cóż, e, pokręcimy trochę kołem. Już nawet nie wiem, czy nie podłożę pod jakieś muzyki, bo no cóż. No, zobaczymy jak to będzie w ogóle leciało najpierw. Jeszcze, o kurde, kręconko, tutaj nic nie ma ciekawego kompletnie. Może te skrzydła chociaż. Ten pojazd już jest mniej warty, dawaj mi skrzydła, proszę. No i zajebiście, super. Eee, to też nie jest dużo, bo tam szesnaście K K tylko. A teraz, że już wydropiliśmy skrzydełka. Teraz nie wiem, pięć kupię takich pudełek, sto pięćdziesiąt endeków niecałe. I teraz tak, co nam tutaj dało? Sukienka lali, spinka lali yy, i pojemniki, tak? Głównie. No, nawet, nawet. Poniekąd spoko. A, jeszcze misiowy kostium, czemu mi go? Chyba że to są dwa kostiumy. Nie no, jest Lali i jest misiowy kostium Lali. Dobra, dobra, czyli jest git. E, co prawda to nie jest Drakuli kostium, ale zawsze tam coś wypadło. Dobra, to lecimy takie drugie kręconko. O, wydra jest, pięćset endeków. Co mi tutaj wypadnie ciekawego? No, wydry nie będzie, endeków też nie. Kurwa, najgorsze co mogło być. No nic. Yy, teraz, żeby za szybko endeki nie poszły. A dobra, weźmiemy pięć pudełek znowu. Znowu kostium Lali i tyle. Tak naprawdę, Ancki, jakieś tam badziewia tak naprawdę. Teraz nie wiem, czy za dużo tego nie będzie. Jeszcze podej-, no, podbieram lepiej, bo jeszcze mi zapcha tego paczki i nie dostanę nagród. E, no cóż, zostało siedemset. Pokręcimy sobie dwa razy teraz. Może coś ciekawego wypadnie teraz, bo nic nie widzę tutaj, nic ciekawego nie ma. Kurde, proszę, nie tego kota. Pojemniki już chociaż. Kurwa, najgorsze, już skrzydła mogą dać, ale nic. I jeszcze jedno kręconko. O, Drakula, czyżby z koła wypadła Drakula? Nie, już nie wypadnie. Yy, proszę, nie Shogun, karty? Nie, nie piórka. Kurwa, no serio. Hm. Unlucky, unlucky. Ty, no to dobra, weźmy te pudełka znowu. Ancek, Tarota i Lali znowu. Kurde, tej Lali tutaj dropi widzę. Ale nie Dracula, niestety. Teraz tak, dwa kręcenia kołem i znowu pięć pudełek. Kurde, myślę, że pięćset endeków padnie, a tutaj nie bardzo. Wzmacniacze, proszę. Foxy, nie Donat Fiona, nieważne. No i niedobrze, niedobrze. Znowu Dracula. Ale to mi nie dropnie raczej.
Niestety. No kurwa, nie, nie, no nie, to jest jakiś żart. <laughs> No nic, no nie udało się. Także może chociaż tą Drakulę dostanę. Ostatnie próby i co? Ancek, taroty, lekarstwa, no i misiek znowu. No, nie jest to Drakula, ale coś tam, coś tam wydropiłem, co prawda. Także no cóż. <laughs> O, może następnym razem się uda.